Hej, hej, witam Was serdecznie, z tej strony Pshemko, zapraszam Was na kolejny odcineczek Farminga 19. Nagrywam ten odcinek drugi raz. Nie mogę ustawić OBS-a, no mam masakryczne problemy. Niestety komputer, który posiadam, nie jest najlepszy, więc duże problemy mi się robią, jeśli chodzi o jakość, to jest masakra. Mam nadzieję, że jakoś uda nam się to wszystko ogarnąć i że jakoś to się wszystko wyprostuje ładnie. Został mi tylko ten rzepak i jeszcze słonecznik. Będę musiał przystawkę przytargać. Na sklepie stoi do przywiezienia razem z ciągnikiem już. Mam nadzieję, że uda się mi ją przywieźć. Dobra, rzepak zrąbany. Miałem nadzieję, że tego rzepaku będzie więcej. Niestety jakoś z mikrofali, ale inaczej się nie da. Dobra, niech to się tutaj wysypuje. Dobra, jesteśmy na sklepie. Może się uda mi jakoś zatargać to. Włączymy koguta i jedziemy. Ciekawe, jak wyjdzie ten odcinek. Jak wyjdzie lichy, to się załamie chyba. Mam nadzieję, że będzie dobrze jakoś, że się wszystko ułoży. Kawałek drogi jest do przejechania. Więc widzimy się na podwórku. Jedziemy, zamienimy sobie teraz przystawki. I pojedziemy w słonecznik. Mam nadzieję, że ta przystawka będzie pasowała.
Dobra, niech się rozkłada, my jedziemy pomału na pole. I na polu się okaże, czy ona będzie funkcjonować, czy nie. Tak, tam ciągnik do zjazdu, tu ciągnik do zjazdu. Zobaczymy zaraz. No, chwila prawdy. Jedziemy sobie na te ryzyko. O kurna. Nie no, to jest masakra. Nie da się tak. A musimy kombinować nową przystawkę. A, takie buty. Dobra. No, rzepaku mamy 8 ton, to nie tak źle. Trzeba skombinować przystawkę jakąś, żeby pasowała mi do tego kombajnu. Masakreła. Dobra, ja ten odcinek będę kończył. My się widzimy w kolejnych. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.